Przed nami Damian Kużniak, szef sędziów na Pucharze i Mistrzostwa Polski. Damianie, wczoraj, sobota, Puchar Polski, troszkę krótsze rozgrywki niż dzisiaj, ale sędziowsko chyba wszystko wczoraj było dopięte na ostatni guzik.
Tak, ja jestem bardzo zadowolony z postawy sędziów wczoraj. Bardzo dobra praca, tak naprawdę wysoki poziom sędziowania.
Przypominamy, że po rozegraniu tych ostatnich trzech meczów rozpoczynamy rywalizację play-off, rywalizację, w której nie ma już mowy o pomyłce, w której nie można przegrać spotkania, bo po prostu
Dzisiaj też nie jest najgorzej. Generalnie mogę powiedzieć z całą pewnością, że sędziowie dali radę na tym turnieju.
No wczoraj na pewno była lepsza pogoda do sędziowania.
skutkuje to odpadnięciem z turnieju. Margines błędu już się skończył.
Dzisiaj, ponieważ jest dużo ciężej, gorącej, to jest więcej meczów. Myślę, że ta twoja dziesiątka podoła wyzwaniu?
Nie mają wyjścia, jest ich 10, są to wybrańcy i muszą dać radę.
Spotkania fazy play-off miały rozpocząć się o 16:20.
No, dzisiaj są gorsze warunki z uwagi na to, że no, jest 30 stopni i trzeba jednak po tym boisku ganiać, tak?
Będziemy mieli lekką obsuwę, ale naprawdę kilka minut nikogo to nie zbawi.
Zawodnicy gdzieś tam mają więcej tych przerw, sędziowie mniej, no ale taki jest turniej, muszą chłopaki i dziewczyny, bo jest jedna dziewczyna, dać radę.
Przypomnijmy, że mieliśmy krótką przerwę związaną z nawadnianiem murawy. Dla waszego zdrowia, dla waszego lepszego samopoczucia.
Na co dzień zajmuję się rozgrywkami w Lublinie. Jak to wygląda okiem koordynatora w Lublinie?
Nie no, generalnie impreza bardzo dobrze zorganizowana, także nie mam tutaj dużo uwag co do samej organizacji, tego wszystkiego, co się dzieje harmonogramowo, piłkarsko jest super i oby tylko się to rozwijało.
Mieliśmy może nie mały, ale duży zgrzyt, bo wczorajszy triumfator Pucharu dzisiaj został wykluczony. Coś na ten temat więcej mógłbyś powiedzieć?
Nieubłagany jest regulamin, jeżeli ktoś go nie przestrzega, no to musi ponosić konsekwencje, tak? Drużyna z Warszawy nie przestrzegała tego regulaminu, no i musiała się liczyć z tym, że jej wyniki zostaną anulowane i że odpadnie z turnieju. No i taka decyzja została podjęta, bo innej gdzieś tam być nie mogło, więc na przyszłość trzeba pamiętać, że jednak ten regulamin jest istotny i trzeba po prostu go przestrzegać.
Wczoraj miałeś jako... Ile miałeś swoich zespołów jako, powiedzmy, koordynator swojej ligi?
No, wczoraj mieliśmy raptem dwa zespoły w pucharze.
Ale czwarte miejsce, tak? Czy drugie? Drugie.
Drugie. Wczoraj drugie miejsce, dzisiaj trochę więcej tych zespołów, natomiast dwa grają już tylko w pucharówce z pięciu.
Ile dzisiaj zespołów masz? 2 z 5. No Rzeszów wczoraj miał 4, jeden zespół zdobył trzecie miejsce, dzisiaj miał dwóch, niestety nie wychodzą z grupy. Byłeś także jeden z koordynatorów Ekstraligi. Duża różnica jest między Ekstraligą a Superligą.
No myślę, że niebagatelna. Nie ma tutaj porównania między tymi dwoma rozgrywkami.
Informacja dla drużyn, które rywalizowały w porannej części fazy grupowej, a więc grupy A, B, C, D, na których boiskach zagracie swoje mecze, a więc w sektorze A, tu przy trybunach po mojej prawej stronie Balrog
A powiedz mi, Damianie, czy w następnym roku już wiadomo, gdzie się odbędą Mistrzostwa Polski? W Warszawie, w Lublinie, może w Rzeszowie?
Na razie nie wiem, nic o tym nie słyszałem, jakby chyba ten temat jeszcze nie był w ogóle poruszany, także zobaczymy, jak to będzie.
Point zmierzy się z All Star Tłuszcz. Po mojej lewej ręce, także blisko trybun, KS Albatros Adam Świdnik zagra z Redarem Słupsk.
A dzisiaj obstawiasz, że która drużyna mogą się znaleźć w finale?
Natomiast przy lesie, po prawej stronie, w strefie C, Rada Dzielnicy Ujeścisko Mostowice Gdańsk kontra Sancho Panza Wrocław i wreszcie na ostatnim
No myślę, że drużyna ze Słupska dobrze wygląda na pewno. No i zobaczymy, jak drużyny z Warszawy, które mają, no są gospodarzami niejako, tak?
A jakby Halinę nie wycofali, to myślę, że to oni by też by zdobyli Mistrza Polski, nie?
obiekcie Gladiatorzy Warszawa Zamkowo Lublin.
Te mecze już 1/8 finału,
Być może, na pewno byliby głównym faworytem.
I na koniec, Damianie, jakbyś mógł pozdrowić Lublin do Rzeszowa i zaprosić do uczestnictwa w Superlidze Rzeszów od września.
tuż po ostatnich gwizdkach spotkań, które obserwujemy jeszcze w fazie grupowej.
Serdecznie zapraszam jako przedstawiciel rozgrywek lubelskich, drużyny z Rzeszowa, ekipy spod Rzeszowa, z całego Podkarpacia. Grajcie w Superlidze, grajcie w Superlidze Rzeszowskiej, bo warto, dobry poziom organizacyjny, no i możliwość grania na takich oto finałach jak dzisiaj w Warszawie.
Damianie, bardzo dziękujemy, pozdrawiamy z Rzeszowa.
Dzięki.